Daj.
O Konrad, wyłącz słuchawki.
Konrad, Konrad, nieładnie.
Matka się obsrała i ma posraną matkę? To razem z jajkami ją umyj. Kurwa, twoja wielka stopa jest w moim fejsie. Jezu, ty nie myłeś stóp 2 lata. Twoja noga waży 100 kilo? Jedna noga to całe ważysz ile? 500? A jedno jajko 50 kilo. To 100 kilo między nogami. Halo! Halo! Idź się, chłopczyku. Co mówisz?
Ej, bo <laughs> oni to nagrywają. I na YouTube'a wstawiam.
Nagrywajcie do chłopaczki.
Na YouTube'a ci wstawiam.
Nie, nie, ciebie.
Wyjdź stąd! I się zamknij.
Sądzić.
Ci dygnę.
A daj posłuchać gówniarza.
Konrad!
Głosik to.
Co mów jeszcze raz?
Tutaj głosik.
Słuchajcie go,
Ale ja chcę porozmawiać z nim, no chcę go słyszeć. No dalej, dawaj tego gówniarza do pogadania.
Gówniarz. Gówniarz! Ja mogę ja...
Elo siora.
Cześć! Jak się masz?
Głupio.
Co?
Gówno.
Jak gówno? Do kogo ty mówisz, synu?
No fajnie.
Do laski Konrada!
A skąd jesteś?
Z kibla. Ja nie mogę.
O ja pierdzielę.
Sraczka, mamaczka.
I co, chcę tak grać znowu, nie?
Minecrafciki. Konrad gra.
To już jest z nauk. Lekcję zrobić, umyć jajeczka i spać.
Mama mnie bije. On mnie Konrad bije.
Konrad bije siostrę.
I Konrad mnie bije.
No mów coś, no tak mówiłeś, już nic nie chcesz powiedzieć? Kto jest cichy chłopak?
Widać go.
A, taki odważny.
Ej, widać ciebie, koleżko.
Taki był odważny, teraz nic nie chce mówić.
Tak duży brzuch, ale... O, widać cię!
Co ma?
Jaka beka z jego OP. Ja nie wiem, jaka beka. Bo ja włączyłem mikro, to ja z tego taką bekę, nagraj to. Ja ci mówię, nagraj, to będzie zarobisty odcinek. <laughs> Jaka beka. Bez jaj. XD. Ty jego mama czy on? Bo ja już nie wiem.
Ej, ty. O ja pierdolę, jeszcze raz.